Witam Was serdecznie, kochani. Jestem na spacerku. Trochę dzisiaj padało do południa, ale się wypogodziło. Piszcie, co tam u Was słychać. Ja sobie włosy podcięłam. Pokażę Wam w następnym filmiku. I ufarbowałam na wiśniową czerwień. Dzisiaj Wam pokażę paznokcie, jakie sobie zrobiłam. Taki motylek i paznokcie na kolor wredna. Z tym, że miałam mały upadek i w sobotę idę na naprawę paznokcia. Ptaszki ładnie śpiewają. Słyszycie? To sobie hulajnogę włączam. Trochę hałas jest, bo idę przy ulicy, przez park. O, dzisiaj zaczynam dietę. Dodaję sobie młody jęczmień do naturalnego jogurtu, do sałatek można dodawać, do wody, soku. Oraz również mam tabletki młody jęczmień. I zobaczymy, na ile mi to pomoże. Taki krzaczek. Jak Wam mija popołudnie, a raczej wieczorek. Zanim ja to wstawię, to będziecie już mieć wieczór. Ja idę powoli do domu.
Pokazuję z tej strony, bo nie chcę nagrywać samochodów. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli ktoś nas nie subskrybuje. Do miłych komentarzy. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki, pa pa.